Witaj w unboxingu radia alarmowego Blaupunkt E R dwadzieścia. Jest to przenośne radio z sygnałem S O S, a także ręcznym i solarnym systemem ładowania. Na początek kabel do ładowania. Dalej instrukcja obsługi. I na końcu przechodzimy już do naszego radia. Jest to radio ze strojeniem cyfrowym, także automatycznie wyszukuje i zapisuje ono stację. Z przodu mamy latarkę, od góry panel słoneczny, a od tyłu korbkę oraz antenę teleskopową. Warto również wspomnieć, że model ten jest wyposażony w powerbank, a także posiada bliźniaczy model Blaupunkt E R dziesięć, który różni się tym, że jest strojony w sposób analogowy. Jeśli zainteresowało Cię to radio, link do niego znajdziesz w opisie tego filmu.